Stanowią symbol pokoju i prawdy, co zdaje mi się trafnym wyborem w pańskiej sytuacji. Boże, czemu ja nie umiem mówić? Chyba właśnie ocaliła mi pani życie. Co za przepiękny bukiet. Gdy tylko moja dziewczyna go zobaczy, z pewnością od razu mi przebaczy. Mężczyzna płaci za kwiaty i wychodzi ze sklepu z prężystym krokiem. Pod koniec dnia do kwiaciarni wpada nagle jakaś kobieta. To jedna z twoich sąsiadek. Okej, to nie wróży mi nic dobrego. Chociaż może nie oceniajmy pochopnie. Okej. Widzę, że jest bardzo niezadowolona. Zmuszasz się do uśmiechu, udając, że nie zauważasz jej podłego nastroju. Nie spodziewałam się tu ciebie, Mario. Przyszłaś po kwiaty? Nie, nie przyszłam po kwiaty. Przyszłam tu, żeby porozmawiać o twoim synu. Okej. Ach, Sean, co tym razem narozrabiałeś? Ten twój syn Alek znowu wszedł sobie na moją posesję. Poprzestawiał rzeczy w moim ogrodzie bez pozwolenia. I to tyle? To znaczy nie powinien tego robić, ale nie mogła z tym poczekać, dopóki nie wrócą do domu. Po co ktoś wchodzi na działkę sąsiada, żeby mu pozmieniać rzeczy? What the hell? Na szczęście w kwiaciarni nie ma innych klientów, ale twoja asystentka patrzy na ciebie ze współczuciem. Co będzie następne? Wandalizm? Kradzież? On ma zły wpływ na inne dzieciaki, a szczególnie na mojego synka. Sean nie jest ideałem, ale ona chyba trochę dramatyzuje. No dobra. Porozmawiam z Seanem, ale powiedz mi, czy widziałaś na własne oczy, jak coś robił? Nie muszę tego widzieć. Wiem, że to był on. Tylko on mógłby coś takiego zrobić. Okej, to jest bezpodstawne oskarżanie i za to można by ją pociągnąć do odpowiedzialności. Za właśnie to bezpodstawne oskarżanie. Naprawdę? Bo ja widziałam, jak twój syn robi dużo, dużo gorsze rzeczy. I wiem, że ty też to widziałaś. Co? On by nigdy nie... Mhm. Zawsze wyolbrzymiasz wady Seana, ale może powinnaś porozmawiać ze swoim własnym synem, zanim oskarżysz mojego. W tym momencie do kwiaciarni wchodzi Sean, zaskoczony panującą w niej napiętą atmosferą. Patrzę na Marię, a potem na ciebie, posyłając ci przepraszający uśmiech. Okej. Maria zauważa jego obecność, a jej oczy się zwężają. To nie koniec, Alison. Jeśli jeszcze raz złapię twojego chłopaka w pobliżu mojego domu, to wyciągnę z tego konsekwencje. Na szczęście nie mówi już nic więcej i opuszcza sklep. Tym razem miałam farta, ale co będzie, jeśli zdecyduję się zaangażować policję? Odwracasz się do Seana, który niespokojnie przestępuje z nogi na nogę. Mamo, ja... Unosisz dłoń, żeby go uciszyć i prosisz swoją pomocnicę, żeby na jakiś czas zajęła się kwiaciarnią.
Wyprowadzasz Seana na zewnątrz i przechodzicie spacerem w nieco mniej publiczne miejsce. A więc o co chodzi z tym całym wchodzeniem na cudze posesje? To nie był mój pomysł. Ale brałeś w tym udział, tak? Może spójrz, mamo, przepraszam. Widząc, że naprawdę jest mu przykro, że sprawił ci tyle kłopotów, postanawiasz w tej chwili nie ciągnąć dalej tej sprawy. Porozmawiajmy o tym w domu. Gdy dochodzicie do domu, humor Seana zdążył się już zważyć, okej? Wchodzi do środka przed tobą, nie zaszczycając cię ani jednym słowem. Jakiś foch czy coś? W salonie znajdujesz nadąsanego Seana. Jak powinnam poprowadzić tę rozmowę? Może zrobię coś do picia? Nawodnienie jest bardzo ważne. Przy okazji napiję się soczku. To jest ten moment, kiedy <clears throat> nie mam żadnego samochodu ani nic, żeby, wiecie, do sklepu podjechać i muszę iść na nogach, żeby kupić zgrzewkę wody i zamiast tego piję sok. Brawo ja. <laughs> Szybko przygotowujesz dwie gorące czekolady. Kiedy wracasz do salonu, Sean obrzuca kubek tęsknym spojrzeniem. Naprawdę ma ochotę na czekoladę, ale jest zbyt uparty, żeby ją wziąć. No dalej, Sean, dodałam nawet te malutkie pianki. Też je ostatnio kupiłam. Nie jestem już dzieckiem, mamo. Przepraszam, że co? Mam 20 lat i dalej uwielbiam pianki do czekolady czy to do kawy i jakby nie wstydzę się tego, że je lubię, że je piję, że jem czasami same pianki. Jesteś okropnym człowiekiem, Sean. No tak, nastolatkowie. Mimo protestów w końcu bierze swój kubek. Z każdym łykiem jego brwi coraz bardziej się marszczą. Nie zamierzałem zrobić wielkiej afery. Chciałem jej tylko pokazać, co się stanie, jeśli nie przestanie mnie za wszystko obwiniać. Dajesz mu chwilę na uspokojenie nerwów, zanim przemówisz. Kochanie, nie możesz robić kawałów ludziom za każdym razem, kiedy zrobią coś, co ci się nie spodoba. Dla ciebie taki kawał może wydawać się nieszkodliwy, ale wciąż może zrobić krzywdę innym, szczególnie osobom, których nie chciałeś skrzywdzić albo nie spodziewałeś się, że może ich to dotknąć. Sean kręci głową, mrucząc coś pod nosem. Ty coś o tym wiesz, co nie? Mhm. Słucham? Ty też krzywdzisz ludzi swoimi nieszkodliwymi działaniami. Krzywdzisz mnie. Ten nagły wybuch zupełnie zbija cię z tropu. Gapisz się na Seana szeroko otwartymi oczami. Sean jest naprawdę zły, a ja nic z tego nie rozumiem. Nie krzycz, proszę, może zacznijmy spokojnie, bo to, o co ci chodzi, brzmi agresywnie. Krzywisz się na dźwięk jego podniesionego głosu. Nigdy wcześniej nie wybrzmiewała w nim taka frustracja. Sean, proszę, nie krzycz.
Jego pięści się zaciskają, a klatka piersiowa gwałtownie wznosi się i opada. Sean przestaje krzyczeć, ale jego głos jest bardzo napięty. W takim razie przestań kłamać. Mam dość bycia okłamywanym. Wszystkie te historie, które opowiadałaś mi o tacie, że mieszka w Europie i jedynym powodem, dla którego nie może ze mną porozmawiać, jest to, że za dużo pracuje i podróżuje, to wszystko ściema. Nie jestem już małym dzieckiem i wiem, że mnie okłamujesz. Jak się poważnie zrobiło. Słowa Seana uderzają w ciebie z siłą rozpędzonej ciężarówki. Czujesz się zraniona i zdezorientowana, ale szybko bierzesz się w garść. Sean wie, że skłamałam. Dlaczego nie może zobaczyć ojca? Przeproś, no nie ma co. Od słowa przepraszam zaczyna się wszystko. Wiesz, że jesteś mu winna przeprosiny i wyjaśnienia. Nie czujesz się w tej chwili na siłach, żeby dokładnie mu wszystko wyjaśnić, więc postanawiasz poprzestać na przeprosinach. Ja przepraszam cię, Sean. Nie potrzebuję przeprosin, mamo. Potrzebuję prawdy. Mówi, że chce usłyszeć prawdę, ale to nic nie zmieni. Posłuchaj, nie obchodzi mnie, że skłamałaś, ale mam prawo dowiedzieć się więcej o moim ojcu i on też powinien dowiedzieć się o mnie. Myślę, że nie będzie zachwycony. Wiesz już dobrze, że to niemożliwe i że to nigdy się nie zmieni. Sean, ja nawet nie wiem, gdzie on teraz jest. Okay. Spodziewasz się, że Sean na ciebie krzyknie, ale jego złość zmienia się w coś, co dużo bardziej łamie ci serce. Smutek? Teraz masz jeden i tylko jeden powód, aby żałować odejścia od Aarona. Ból, który Sean będzie musiał znieść, kiedy dowie się prawdy. To był właściwy wybór, ale żałuję, że tak właśnie musiało się stać. Z wahaniem podchodzisz do swojego syna. Sean nie rusza się i przypomina teraz małego, zagubionego chłopca. Zdecydowanie potrzebuje przytulenia, nawet jeśli nigdy by się do tego nie przyznał. Tak mi przykro, Sean. Naprawdę chciałabym móc powiedzieć ci wszystko. Po długiej chwili czułości Sean wysuwa się z twoich objęć. Jego oczy są wilgotne i widać w nich desperackie pragnienie dowiedzenia się więcej o ojcu. Jednak w tej chwili nie potrafisz się zmusić do rozmowy o Aaronie. Wyczuwając, że nie otrzyma już żadnych odpowiedzi, Sean odwraca wzrok. Ja muszę już iść, mamo. Mam trening. Podejrzewasz, że używa treningu jako wymówki, żeby pobyć samemu. Kiwasz głową, wiedząc, że potrzebuje czasu, żeby to wszystko przemyśleć. Wychodzisz z domu, a ty nie próbujesz wyśledzić, dokąd poszedł. Napięcie wisi w powietrzu, jeszcze długo po tym, jak Sean opuścił dom. Zastanawiasz się, co może w tej chwili myśleć. Czy już cię znienawidził? To chyba tłumaczy, dlaczego był taki drażliwy przez ostatnie kilka dni. Od jak dawna podejrzewał, że go okłamuję? Gapisz się w sufit, czując się, jakby świat wokół ciebie walił się w gruzy.
Sean przechodzi teraz przez trudny okres, po części z powodu swojego wieku. Był cudownym chłopczykiem i wyrośnie na idealnego mężczyznę. Dopilnuję tego. No niestety idealni nie istnieją, nic z tym nie możesz zrobić. Napełniając płuca chłodnym, świeżym powietrzem, Aaron przemierza zatłoczone ulice. Przybył do miasta całkiem niedawno, ale planuje opuścić je jeszcze dziś wieczorem. Nie ma dzisiaj czasu na zwiedzanie. Wchodzę i wychodzę, najszybciej jak się da. Aaron kroczy chodnikiem, omijając innych ludzi, którzy spacerują i wędrują bez celu po ulicy. Ci, którzy go zauważają, natychmiast schodzą mu z drogi, onieśmieleni jego imponującą posturą. Kątem oka Aaron dostrzega uśmiechniętego od ucha do ucha mężczyznę. Okej. <clears throat> Ha, chyba musiało mu się przytrafić coś dobrego. Przez chwilę zastanawia się, co to mogło być, ale tylko przez chwilę. Ma inne, ważniejsze sprawy, o których powinien myśleć. Mężczyzna wchodzi prosto w Aarona, zbyt rozkojarzony, żeby dostrzec jego obecność, zanim jest już za późno. Nie wygląda na to, żeby zrobił to celowo. Unosi wzrok, a jego usta otwierają się, jakby chciał coś powiedzieć, ale brakuje mu słów, kiedy napotyka zimne jak stal spojrzenie Aarona. Prawie natychmiast spuszcza wzrok. Jego ciało sztywnieje, tak jakby spodziewał się, że Aaron na niego krzyknie albo go uderzy. Aaron bez słowa przechodzi obok mężczyzny. Do tej pory zdążył się już przyzwyczaić do tego typu reakcji. Im szybciej będę mógł opuścić to miejsce, tym lepiej. A nagle uderza go silny zapach. Mężczyzna marszczy brwi i głęboko wdycha powietrze nosem. Woń jest tak znajoma, a jednak... Nagle jego oczy otwierają się szeroko i zdaje się, jakby przez jego ciało przebiegł prąd. Dłonie drżą mu lekko, kiedy rozgląda się po ruchliwej ulicy. Nie, to niemożliwe. <clears throat> Zdesperowany, by sprawdzić, skąd dobiega, podąża za zapachem przez tłum, nie zwracając uwagi, że spycha ludzi na boki. Większość z nich instynktownie ustępuje mu drogi. Skąd do cholery dochodzi ten zapach? Czuje się dziwnie pobudzony, kiedy próbuje zlokalizować źródło tej woni. Przepychając się przez tłum, w końcu to dostrzega. Nie. Nie może uwierzyć ani swoim oczom, ani swojemu nosowi. Ta woń to zapach mojej krwi. Jakim cudem? On jest wilkołakiem? Zanim chłopiec zniknie w tłumie, Aaron szybko do niego podchodzi i chwyta go za ramię. Chłopak natychmiast wykręca się z uścisku Aarona, a na jego twarzy pojawia się złość. Kim jesteś? Złość chłopca jest tylko chwilowa i zaraz ustępuje zdziwieniu. Momentalnie milknie.
Aaron nie wie, co powiedzieć, po prostu wdycha ten zapach. Chłopiec jest do niego taki podobny. W takim razie, czy to oznacza, że... Aaron nie ma szansy dokończyć tej myśli, ponieważ chłopiec odzywa się ponownie. Wypowiada tylko jedno słowo, ale to właśnie słowo wstrząsa Aaronem do szpiku kości. Tata? Jakim kuźwa cudem tata? No fucking way, nie zgadzam się na to. To jest złe, to jest straszne, tak być nie będzie, no. Tego nie może. Jestem przerażona i zdruzgotana i po prostu nie, tak być nie może, no. No bez kitu. Dobra, nieważne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i co? Zapraszam Was na kolejne odcineczki. Tak jak obiecałam, staram się wrzucać częściej. Może do końca września mi ta regularność potrwa, kto wie. <laughs> Nie no, żartuję. Postaram się, postaram, obiecuję. Ja już nie przedłużam. Jeszcze raz wielkie dzięki. Do następnego. Cześć. Pa, pa!